Poziom P L dziesięć jest dziesiątym polskim poziomem Backroomów. Opisywany jest jako rozległy teren górski przypominający swoją strukturą góry Dolomity. Odkryty został około dwudziestego trzeciego siódmego dziewięćdziesiątego piątego roku. Na terenie całego poziomu znajdują się sieci podziemnych tuneli oraz okopów imitujące struktury z czasów Wielkiej Wojny. Opis. Poziom P L dziesięć to ogromny łańcuch górski porośnięty licznymi lasami iglastymi. Rozciąga się on na ponad szesnaście tysięcy kilometrów kwadratowych. Na jego terenie można napotkać różne wioski oraz miasteczka zamieszkiwane przez gospodarzy oraz rozmaite fortyfikacje, w których mogą znajdować się jagerzy. Przebywając na tym poziomie, wędrowcy zgłaszają ciągłe uczucie przytłoczenia spowodowane ogromem otaczających ich szczytów górskich. Na poziomie przeważają miasteczka, w których wyróżnić można chaty typowe dla architektury alpejskiej. Same chaty pełnią wiele funkcji, przez co dzielimy je na chaty magazynowe, małe chaty zbudowane głównie z desek, wykorzystywane do przetrzymywania narzędzi rolniczych oraz artykułów spożywczych używanych przez gospodarzy. Chaty mieszkalne. Najczęściej dwu- lub trzypiętrowe chaty zbudowane z cegły oraz drewna. Służą one jako nocleg dla gospodarzy oraz bezpieczne miejsce pobytu dla wędrowców. Chaty żywieniowe. Z zewnątrz przypominają one chaty mieszkalne, natomiast w środku są prostymi karczmami, w których można nabyć dania typowe dla kuchni tyrolskiej. Na terenie poziomu P L dziesięć znajduje się również obserwatorium, w którego okolicy wybudowano placówkę badawczą P K B R. Samo obserwatorium jest pilnie strzeżone, dostęp do niego mają wyłącznie wybrane osoby. Na poziomie P L dziesięć istnieje ogromny system podziemnych tuneli zaopatrzeniowych, do których można się dostać poprzez niektóre z gęsto występujących szczelin oraz jaskiń. Jednak te, które do nich prowadzą, są pilnie strzeżone przez jagerów. Z dostępnych informacji wynika, że tunele mają szerokość od trzech do trzech i pół metra szerokości, a także system lamp gazowych przymocowanych do sufitu, którego zadaniem jest oświetlanie wnętrza tuneli. Tunele te charakteryzują się wysokością wahającą się od jednego do trzech metrów. Dodatkowa dokumentacja. Dziennik opisuje poczynania nieznanego z imienia czy nazwiska wędrowca, który prawdopodobnie jest jednym z pierwszych, który przemierzył ów poziom. Wskazują na to zapiski opisujące sposób dostania się na poziom P L dziesięć.
Pierwsze kilka stron opisuje eksplorację poziomu do momentu, w którym autor postanawia założyć obóz. Wiele następnych stron jest wyrwanych. Później autor w bardzo chaotyczny sposób zaczyna opisywać nieznane dotąd lokalizacje. Prawdopodobnie wędrowiec został złapany przez Jagerów podczas godziny policyjnej i zabrany do podziemia. Miejsce, w którym najczęściej przebywa, opisuje jako więzienie. Jednak pomimo nazwy nie posiada ono strażników, a cele nie są zamykane. Pomimo to nikt nawet nie próbuje z nich uciec. Innym miejscem wspominanym w dzienniku jest fabryka, gdzie wraz ze swoim zespołem wytwarza się amunicję. Wspomina też o innych zespołach produkujących broń albo szyjących mundury. Podobnie jak w poprzedniej lokalizacji, mimo minimalnego nadzoru nikt nie próbuje stawiać oporu, wszyscy rzetelnie wykonują swoją pracę. Powodem tego stanu może być kilkakrotnie przytaczana przez autora maszyna, ale część dziennika, gdzie występują o niej wzmianki, jest pisana często niezrozumiale i z całkowitym pominięciem zasad gramatyki lub składni. Wszystkie późniejsze strony pisane są w taki właśnie sposób. Mimo usilnych starań ciężko się domyślić, co dokładnie autor próbował przekazać. Najpewniej zły stan psychiczny był tego powodem, jednak nie wiadomo dokładnie, czy rzeczywiście odpowiada za to tak zwana maszyna, czy jest to efekt jego wcześniejszych wydarzeń. Nie wiadomo też, w jaki sposób dziennik znalazł się na powierzchni, ani tego, co stało się z jego właścicielem. Poziom P L dziesięć z pewnością skrywa jeszcze wiele tajemnic. Bazy, posterunki i społeczności. Pierwsza placówka badawcza P K B R. Jest założona w największej osadzie gospodarzy. Odpowiedzialni są za badanie bytów oraz urządzeń poziomu dziesiątego. Stacjonujący tam personel liczy od tysiąca dwustu do dwóch tysięcy osób. Wejścia oraz wyjścia. Wejścia. Niekiedy w fioletowym bunkrze na poziomie P L dwudziestym piątym pojawia się klapa prowadząca do piwnicy jednej z chat mieszkalnych. Wyjścia. Drzwi pod numerem siódmym na pierwszym piętrze obserwatorium prowadzą do poziomu P L dwudziestego trzeciego. Niektóre większe jaskinie zaprowadzą cię do systemu jaskiń na poziomie P L drugim. Numer bytu P L trzy. Występowanie poziom P L dwa oraz poziom P L trzy. Opis. Znikadła Homo evanidus to istoty przypominające ludzkie cienie, zwykle żyjące w niewielkich grupach. Potrafią przybierać formę fizyczną lub stawać się niewidzialne, co z pewnością czyni je zagrożeniem dla ludzi.
Zachowania. Znikadła zwykle żyją w grupach liczących co najmniej trzech osobników. Zdarza się jednak, że niektóre znikadła prowadzą samotniczy tryb życia. Pojawiają się tylko nocami, najczęściej w trakcie pełni. Preferują obszary zalesione lub górskie. Będąc wystarczająco długo wystawione na światło księżycowe, znikadło potrafi przybrać formę fizyczną. Zazwyczaj te istoty unikają ludzi, a szczególnie ich większych grup. Były jednak przypadki, że grupa znikadeł atakowała samotnych wędrowców. Biologia. W formie niematerialnej znikadła przypominają trójwymiarowe ludzkie cienie. Nie posiadają żadnych organów wewnętrznych i w żaden sposób nie przeprowadzają wymiany gazowej. Energię pobierają najprawdopodobniej ze światła księżyca, jednak ten proces nie został wystarczająco zbadany. W formie fizycznej znikadła wyglądają jak ludzie o jasno-szarym zabarwieniu skóry i oczach pozbawionych tęczówek. Z ich ciał nie wyrastają włosy. W postaci cielesnej znikadła są o wiele silniejsze i wytrzymalsze od ludzi, jednak stan fizyczny potrafią utrzymać maksymalnie przez godzinę. Odkrycie. Znikadła zostały odkryte dwunastego zero szóstego dwa tysiące roku przez grupę Polskiego Komitetu Odkrywców eksplorującą poziom P L dwa. Bardzo możliwe jest, że wcześniejsze byty te zostały napotkane przez innych wędrowców, ale niestety nie ma na to bezpośrednich dowodów. Wskazania i zakazy. Wskazania. Podróżuj w grupie. Im więcej osób, tym mniejsza szansa, że znikadła postanowią zaatakować. Staraj się omijać tereny górskie i zalesione, jeżeli wiesz, że możesz napotkać tamte byty. Zakazy. Nie wchodź znikadłom w drogę podczas pełni. Wtedy są najsilniejsze. Nie prowokuj ich. Agresywne zachowania z twojej strony mogą zmusić je do kontrataku. Poziom P L trzydzieści jeden jest trzydziestym pierwszym polskim poziomem backroomów. Został odkryty trzydziestego pierwszego października dwa tysiące osiemnastego roku. Jest to w większości płaski teren z nielicznymi wyżynami. Wstęp. Poziom P L trzydzieści jeden to radioaktywnie i chemicznie skażony, opanowany przez anomalne byty, wysoce niestabilny, nie nadający się do stałego zamieszkania obszar o nieoszacowanych rozmiarach. W przeszłości miał tu miejsce konflikt pomiędzy Imperium Aeterna a elfami, w wyniku którego fauna i flora poziomu P L trzydzieści jeden została nieodwracalnie zniszczona. Od zakończenia działań zbrojnych poziom P L trzydzieści jeden jest w stanie ciągłego zmierzchu. Ponadto często występują tu burze z niesamowicie silnymi wyładowaniami elektrycznymi. Temperatura utrzymuje się na poziomie trzech stopni Celsjusza. Na niebie widoczny jest duży, jasny satelita, podobny do ziemskiego księżyca.
Poziom P L trzydzieści jeden był domem dla inteligentnego gatunku Homo elfus i wszystkich dinozaurów zamieszkujących frontroomy w okresie Triasu, Jury oraz Kredy. Poziom został podzielony na trzy strefy A, B i C ze względu na zagrożenie. Konflikt. W trakcie wojny na tym poziomie, która trwała dwa miesiące, zginęło około trzysta pięćdziesiąt żołnierzy Aeterny, wyginęli wszyscy przedstawiciele elfów oraz wszystkie gatunki dinozaurów zamieszkujące ten poziom. Przyczyną konfliktu była chęć przejęcia przez Aeternę wieży antenowej znajdującej się cztery kilometry od stolicy elfów. W rejonach walk pozostała masa sprzętu oraz wraków pojazdów należących do aeterskich sił zbrojnych. Strefy. Strefa A. Strefa A obejmuje cały teren wioski Ragbash i jest najbezpieczniejszym obszarem ze wszystkich czterech, jednak nie brakuje tutaj miejsc, gdzie występują byty, wysokie promieniowanie i skażenie chemiczne. Znajduje się tutaj sześćset osiemdziesiąta druga forpoczta P K O. Ragbash była stolicą elfów. Wioska ma powierzchnię pięciu kilometrów kwadratowych, a budynki są wykonane głównie z kamienia i nieznanego gatunku drewna. Budowle przypominają średniowieczne domy z frontroomów, ale można napotkać także nietypowe budowle, takie jak kamienne bloki mieszkalne czy nowoczesne konstrukcje w architekturze modernistycznej. Strefa B. Strefa B ma swój początek na obrzeżach wioski Ragbash i rozciąga się na długości trzech kilometrów wokół strefy A. Promieniowanie na tym obszarze wynosi pięć przecinek sześć R na sekundę i rośnie z każdym metrem bliżej strefy C. W niektórych miejscach są pozostawione składowiska broni chemicznej i innych niebezpiecznych substancji. Na tę chwilę zidentyfikowano cyjanowodór, imperyt siarkowy i chlor. Póki co pozostała jeszcze masa niezidentyfikowanych i nieznanych substancji. W strefie B występuje niezliczona ilość bytów, a także ich anomalne odpowiedniki, które w większości pozostają nieskatalogowane. Ponadto niektóre wydają się być zmutowane lub przejawiają właściwości anomalne. Do potwierdzonych i udokumentowanych bytów należą martwrony, znikadła, śmierćmy, uśmieszaki i skóroździercy. Strefa C. Strefa C zaczyna się tam, gdzie kończy strefa B i rozciąga się przez resztę poziomu. Jedyną różnicą między nimi jest niesamowicie wysokie promieniowanie, liczba bytów i niestabilność poziomu wychodząca poza skalę.
Wieża antenowa. Do wieży antenowej prowadzą dwie drogi, kolejowa i zwykła droga. Pierwsza jest wydeptana w trawie i niebezpieczna ze względu na liczne zagrożenia, dlatego przez komitet jest preferowana druga, bezpieczniejsza, prowadząca bezpośrednio do wieży. Droga kolejowa kończy się peronem, obok którego stoi budynek będący najprawdopodobniej stacją kontrolną. W środku znajdują się konsole, zapasowe agregaty prądotwórcze, komputery oraz inne sprzęty elektroniczne. Co ciekawe, nie znaleziono tutaj żadnych zapisków dotyczących samego mini-kompleksu. Sama wieża antenowa znajduje się piętnaście metrów od budynku. Jest ona wykonana ze stali, ma trzydzieści metrów wysokości i dwa i pół metra szerokości. Na jej szczycie znajduje się duża czerwona lampa. Wieża antenowa ma oznaczenie U R G czterysta pięć i nadaje na częstotliwości dziewięć tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt dwa kilowatoherców. Stacja nadaje dudniący sygnał trwający jedną sekundę, przerwany na półtorej sekundy i powtarzany trzydzieści razy na minutę. Pięć razy w ciągu dwudziestu czterech godzin nadawany jest komunikat głosowy o treści: Antena pierwsza, sieć jest wolna. Głos wypowiadający te słowa jest opisywany jako żeński, niski, głęboki i pusty. Czasami zdarza się, iż komunikat składa się z imion i cyfr wypowiadanych męskim głosem, jednak od momentu odbierania transmisji przez P K O w listopadzie dwa tysiące osiemnastego roku na chwilę obecną wydarzyło się to dziesięć razy. Sygnał w rzadkich przypadkach można odbierać też na innych poziomach w zakresie od dziewięciu tysięcy do dziewięciu tysięcy dziewięciuset osiemdziesięciu sześciu kilowatoherców. Bazy, posterunki i społeczności. sześćset osiemdziesiąta druga Forpoczta Polskiego Komitetu Odkrywców. Obejmuje teren wioski Ragbasz. Pracuje w niej stu pracowników w systemie zmianowym co dwa cztery tygodnie. Służy jako baza wypadowa w odkrywaniu odległych zakątków poziomu P L trzydzieści jeden. Wejścia i wyjścia. Wejścia. Skok do wody z drzewa na poziomie P L siedemdziesiąt trzy sprawi, że znajdziesz się na dworcu kolejowym w Ragbasz. Idąc wzdłuż torów na poziomie P L pięćdziesiąt dziewięć pojawisz się na torowisku poziomu P L trzydzieści jeden w strefie B. Zaśnięcie przy włączonym radiu na poziomie P L osiemdziesiąt dziewięć spowoduje, że obudzisz się w jednej z chat w Ragbasz. Wyjścia. Noclipując masz szansę na pojawienie się na poziomie P L pierwszym. Wejście do stodoły niedaleko dworca kolejowego sprawi, że pojawisz się obok Biedronki na poziomie P L trzydzieści siedem. Przejście przez ścianę w kuchni w domu drewnianym na ulicy oznaczonej jako U osiemset pięćdziesiąt sześć przeniesie cię na poziom P L jedenaście.
Materiały dodatkowe. Informacje o elfach. Homo elfus, potocznie zwane elfami, były inteligentnym gatunkiem zamieszkującym poziom P L trzydzieści jeden. Wyginęły w wyniku wojny obronnej prowadzonej przeciwko Aeternie. Informacje o sposobie życia elfów pozyskano i nadal są pozyskiwane z wielu wykopalisk, zachowanych budynków, narzędzi oraz innych przedmiotów codziennego użytku na terenie wioski stolicy oraz jej okolic. Z czasem odkryto też wiele masowych grobów, w których znajdowała się duża ilość szkieletów Homo elfus. Ofiary zostały rozstrzelane pojedynczym strzałem w głowę. Znajdowano je również w innych miejscach, takich jak domy oraz piwnice. Elfy, zanim wyginęły, prowadziły osiadły oraz rolniczy tryb życia. Budynki budowały głównie z drewna nieznanego gatunku oraz kamienia. Te byty potrafiły oswajać i wykorzystywać według własnych potrzeb żyjące na tamtym poziomie niemalże wszystkie gatunki dinozaurów. Jednymi z najlepiej udokumentowanych przykładów wykorzystania tych dużych gadów było stosowanie triceratopsów jako pługów do orania pól, kompsognatów do roli zwierzęcia domowego, brachiozaurów do zrywania nieznanych owoców ze szczytu drzew, ankylozaurów jako broni pancernej oraz pterozaurów w roli powietrznego środka transportu. Elfy w głównej mierze stosowały łuki jako broń, lecz potrafiły też korzystać z broni palnej. Istoty miały swój własny system liczbowy zawierający trzydzieści cyfr, kalendarz zawierający dwanaście dni tygodnia i dwadzieścia miesięcy oraz alfabet i język. Obecnie trwają badania nad ich rozszyfrowaniem. Z wykopalisk wiadomo, że elfy miały bardzo długą i rozwiniętą kulturę oraz tradycję. Żyły w ścisłym przywiązaniu z florą i fauną poziomu P L trzydzieści jeden. Każde ścięte drzewo, wykopany surowiec na budowę i zabity dinozaur na mięso były uważane przez byty za bardzo tragiczne, ale konieczne do przeżycia poświęcenie. Przywiązanie było tak silne, że oparta była na niej religia istot, bowiem uważały one faunę i florę za dar od leśnych bożków. Elfy regularnie odbywały modły w miejscach do tego przeznaczonych, takie jak kamienne kręgi nieopodal ulicy U czterysta trzydzieści dwa. Byty nie różniły się prawie niczym od człowieka. Mierzyły średnio od stu siedemdziesięciu pięciu do stu osiemdziesięciu pięciu centymetrów wzrostu, ważyły od sześćdziesięciu do osiemdziesięciu pięciu kilogramów. Jedynymi cechami, które odróżniały ich od przedstawicieli gatunku Homo sapiens, były sześć palców u dłoni i stóp, długie, przypominające swoim kształtem trójkątne uszy, fioletowy, różowy, czarny, żółty, biały i pomarańczowy jako naturalny kolor włosów oraz oczu. Brak miesiączki u przedstawicieli płci żeńskiej. Możliwość widzenia w podczerwieni za pomocą dodatkowego organu znajdującego się za okiem. Informacja niepotwierdzona.
Kilku dodatkowych organów, których funkcje nie zostały jeszcze poznane. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Zachęcam do subskrypcji oraz pozostawienia czegoś po sobie pod tym filmem. Wszystkie przydatne linki znajdziesz w opisie. Jeśli chcesz mnie wesprzeć, tam też znajdziesz linki od tego. A teraz nie zatrzymuję i do usłyszenia w kolejnym materiale.